Nabożeństwo do Przeczystego Serca Świętego Józefa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Rozważanie piąte na pierwszą środę miesiąca. Przeczyste Serce Świętego Józefa, filar Świętej Matki Kościoła. Rozważanie. Podobnie jak niegdyś w życiu Zbawiciela, tak i dzisiaj misja świętego Józefa jest ciągle aktualna w życiu Kościoła. Wtedy opiekował się Panem Jezusem, a dziś opiekuje się mistycznym ciałem Chrystusa, Kościołem. Wszystkie dzieci Kościoła są więc także Jego dziećmi, ponieważ wszyscy należymy do tego samego ciała. Tak jak święty Józef uratował świętą rodzinę przed prześladowaniem Heroda, tak teraz wspomaga nas w drodze przez pustynię wiary i duchowych doświadczeń. Józef, człowiek sprawiedliwy i posłuszny, współdziała z Bogiem w obliczu niebezpieczeństwa, które zostaje w Ewangelii nazwane po imieniu. Herod będzie szukał dziecięcia, aby je zgładzić. Zdaje sobie sprawę z tego, że to nie on ocali Syna Bożego, ale że sam Bóg to uczyni. Dlatego ufamy Bogu i powierzamy świętemu Józefowi siebie, nasze rodziny i Kościół katolicki, abyśmy w jego przeczystym sercu znaleźli schronienie w czasie zagrożeń wiary świętej. Modlitwa. Święty Józefie, oddając cześć Twemu przeczystemu sercu, pragniemy wraz z Tobą wynagrodzić niepokalanemu sercu Maryi za bluźnierstwa tych, którzy znieważają ją w jej świętych wizerunkach. W jedności z Twoim przeczystym sercem wynagradzamy sercu oblubienicy i matki, która posłuszna słowom Jezusa na krzyżu przyjęła nas z miłością i pozostanie obecna z Kościołem na zawsze. Dla zasług i przywilejów Twego przeczystego serca wyproś nam łaskę, o którą Ciebie prosimy. Przez wzgląd na miłość Twojej oblubienicy Maryi, Matki Kościoła, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Przeczyste Serce Świętego Józefa, wstawiaj się za nami. Modlitwy do Świętego Józefa.
Modlitwa na cześć Przeczystego Serca Świętego Józefa. Przeczyste Serce Świętego Józefa, udziel nam Twojej słodyczy i miłości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Świętego Józefa, daj nam Twoją cichość i pokorę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Świętego Józefa, użycz nam Twojego posłuszeństwa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przeczyste Serce Oblubieńca, zjednoczone z Najświętszym Sercem Jezusowym i Niepokalanym Sercem Maryi, pozdrawiamy Cię naszymi sercami i prosimy Cię, bądź naszym przewodnikiem do domu Ojca i bądź przy nas w każdy czas, abyśmy zawsze potrafili pełnić wolę Bożą, naśladując Twoje posłuszeństwo i oddanie. Serce Józefa, czyste i pełne miłości, bądź naszym drogowskazem. Amen. Modlitwa w czasie doświadczeń. Święty Józefie, módl się za nami grzesznymi. Ty, który przeprowadziłeś świętą rodzinę przez pustynię podczas ucieczki do Egiptu, wstawiaj się za nami. Błogosław nam i prowadź nas, abyśmy wytrwali w wierze i miłości do Jezusa i naszej niepokalanej Matki Maryi. Amen. Modlitwa papieża Leona trzynastego. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twej najświętszej oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczałeś dziecię Jezus, pokornie błagamy, wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu boskiej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia.
Potężny nasz Wybawco, przyjdź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowałeś dziecię Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło jego życiu, tak teraz broń świętego Kościoła Bożego od wrogich zasadzek i od wszelkich przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie. Amen. Wzbudzenie intencji. Józefie Sprawiedliwy, ofiarujemy nasze nabożeństwo do Twego przeczystego serca, Twojemu przybranemu Synowi, naszemu Panu i Odkupicielowi, Jezusowi Chrystusowi, jako zadośćuczynienie za grzechy przeciwko Jego Najświętszemu Sercu i Niepokalanemu Sercu Maryi, aby nasz Pan okazał nam swoje miłosierdzie i udzielił łaski, o którą z pokorą prosimy. Amen. W trakcie rozważań należy także odmówić litanię do świętego Józefa, do której link znajduje się na końcu tego filmu.